Marta Nawrocka, burza w pałacu, o której nikt nie mówi. Czy pierwsza dama gra bank o fotel prezydencki? Od celnika do ikony stylu to rewolucja na naszych oczach. Zapomnijcie o tym, co wiedzieliście o pierwszych damach. W polskim pałacu prezydenckim zapanował nowy porządek, a na jego czele stoi Marta Nawrocka, postać, która z dnia na dzień staje się fenomenem, budzącym zarówno zachwyt, jak i lawinę spekulacji. To nie jest już tylko żona prezydenta. To strateg, influencerka i symbol zmian, które mogą wstrząsnąć polską sceną polityczną do fundamentów. Czy jesteśmy świadkami narodzin nowej potęgi, która zdeklasuje tradycyjne schematy? Zbliżamy się do momentu, w którym jej każdy ruch, każda stylizacja, każde słowo przestanie być jedynie gestem towarzyszącym, a stanie się precyzyjnie zaplanowanym elementem większej, politycznej rozgrywki. Wydarzenia w Kielcach, na pozór niewinne spotkanie z klubem przedsiębiorczych mam, były prawdziwym majstersztykiem. Gdy większość pierwszych dam ogranicza się do symbolicznych uścisków dłoni i standardowych przemówień, Marta Nawrocka zorganizowała coś, co można nazwać prywatnym masterclassem. Zaprosiła tam nie tylko aktywne kobiety, ale i swój osobisty sztab, wizażystkę, stylistkę i fotografkę. To nie była zwykła wymiana doświadczeń. To było pokazowe szkolenie zbudowania wizerunku, przekazujące jasny sygnał: możesz być taka jak ja. Możesz mieć wpływ. Pokażę ci jak. Czy to nie jest kwintesencja budowania lojalnej bazy elektoratu, kobiety dla kobiet, ale w całkowicie nowym, bezpośrednim stylu? Tego nikt wcześniej nie zrobił, a konsekwencje tego posunięcia mogą być dalekosiężne. Od momentu objęcia roli pierwszej damy, Marta Nawrocka konsekwentnie buduje wizerunek niezależnej, proaktywnej liderki. Jej media społecznościowe to nie tylko kronika wizyt, ale dynamiczny kanał komunikacji, który dociera do tysięcy Polaków. To świadome odejście od dotychczasowej, często skrytej postawy poprzedniczek. Nowa pierwsza dama nie zamierza być jedynie zaszczytnym tytułem, to jej credo, realizowane z żelazną konsekwencją. Eksperci od wizerunku są zgodni, to nie przypadek. To przemyślana strategia, mająca na celu zaznaczenie swojej obecności i budowanie autorytetu, niezależnego od urzędu męża. Widzieliśmy ją wspierającą polskie piłkarki, walczącą o równouprawnienie w sporcie. Widzieliśmy ją u boku Amazonek, promującą świadomość na temat raka piersi. Odwiedza klubokawiarnie prowadzone przez osoby z niepełnosprawnością, inauguruje wydarzenia sportowe w regionach. Każda z tych wizyt to nie tylko gest dobrej woli, ale precyzyjnie wycelowany strzał w serca i umysł konkretnych grup społecznych, które do tej pory czuły się marginalizowane. To budowanie mostów, które z czasem mogą przekształcić się w solidne fundamenty.
Jej styl, tak pieczołowicie analizowany przez media, to kolejny element tej układanki. Power dressing, kobiece garnitury, które stały się jej znakiem rozpoznawczym. Fioletowy garnitur w Kielcach, łososiowa koszula z ozdobnym wiązaniem, spięte włosy i delikatna biżuteria. To nie przypadek. To mowa ciała ubraniem. Eksperci od mody politycznej jednogłośnie interpretują tę stylizację jako sygnał stabilności, profesjonalizmu i nowoczesnej niezależności. Kolory granatowy electric blue, burgund, fiolet są wyraziste, ale klasyczne, komunikujące siłę, ale bez ostentacji. To nie jest moda dla mody. To moda jako narzędzie komunikacji politycznej. Próbuje zerwać z wizerunkiem tylko żony, komentują styliści, podkreślając, że Nawrocka świadomie kreuje swój wizerunek jako osoby kompetentnej i decyzyjnej. Odwaga w łączeniu barw i form, a jednocześnie zachowanie elegancji i spójności, świadczy o głębokim zrozumieniu psychologii wizerunku. W ten sposób jej szafa staje się niewerbalnym manifestem, kolejnym elementem budującym jej niezależną pozycję. Ale wróćmy do jej przeszłości. Marta Nawrocka to absolwentka prawa, przez lata funkcjonariuszka służby celno-skarbowej, zajmująca się zwalczaniem nielegalnego hazardu. To doświadczenie, wymagające precyzji, stanowczości i bezkompromisowości, teraz przenosi na grunt Pałacu Prezydenckiego. To nie jest osoba, która boi się wyzwań czy trudnych decyzji. Wręcz przeciwnie, jej kariera zawodowa jasno wskazuje na to, że potrafi działać w środowisku wymagającym twardych zasad i strategicznego myślenia. Czy to właśnie to doświadczenie sprawia, że jest tak skuteczna w budowaniu swojego wizerunku i wpływu? Jej konsekwentna chęć skupienia się na konkretnych problemach, takich jak walka z hejtem czy wspieranie osób z niepełnosprawnościami, nabiera nowego znaczenia w kontekście jej przeszłości. To nie są puste slogany, to działania osoby, która wie, jak działa system i jak można go zmieniać. Marta Nawrocka, urodzona w Gdyni, postawiła na otwartość, konsekwentnie udowadniając, że rola żony prezydenta może być proaktywnym i niezależnym stanowiskiem. Każde jej publiczne wyjście jest częścią tej większej narracji o pierwszej damie nowego typu, bliskiej ludziom, ale jednocześnie świadomej siły swojego wizerunku. To nie jest przypadek, że jej aktywność jest tak szeroko komentowana. Ona nie tylko wypełnia kalendarz, ona tworzy historię. Na naszych oczach buduje się zupełnie nowa definicja funkcji, która w ostatnich latach wydawała się marginalizowana, sprowadzana do roli reprezentacyjnej. Ale Nawrocka przekracza te granice. Czy jej intensywność utrzyma się przez całą kadencję?
Czas pokaże. Ale jedno jest pewne, start jest nie tylko imponujący, ale i bezpardonowy. To nie jest tylko kwestia PR-u. To kwestia strategicznego budowania kapitału politycznego, który w przyszłości może zostać wykorzystany w sposób, którego dziś jeszcze nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Czy te wszystkie działania to zapowiedź jej własnych aspiracji politycznych, niezależnych od męża? Pytanie to coraz głośniej rozbrzmiewa w kuluarach. Obserwatorzy sceny politycznej zastanawiają się, czy nie jest to celowe pozycjonowanie na przyszłość, przygotowywanie gruntu pod potencjalny start w kolejnych wyborach. Historia polskiej polityki zna już przypadki, gdy popularność i zaufanie zdobyte w innej roli przekładały się na znaczące sukcesy polityczne. Marta Nawrocka, z jej charyzmą, konsekwencją i zdolnością do komunikacji, z pewnością ma ku temu wszelkie predyspozycje. To nie jest historia o żonie prezydenta, to jest historia o prezydentowej, która samodzielnie pisze swój scenariusz. Scenariusz, w którym garnitur staje się zbroją, uśmiech narzędziem wpływu, a spotkanie z matkami kampanią. Niewielu potrafi tak precyzyjnie łączyć osobiste z politycznym. Ona to robi, i to z mistrzowską precyzją, której mógłby pozazdrościć niejeden doświadczony polityk. Czy Polska jest gotowa na pierwszą damę, która staje się samodzielną siłą polityczną, rzucającą wyzwanie utartym konwencjom? Obserwujemy narodziny fenomenu, który z pewnością będzie definiował przyszłość nie tylko polskiego Pałacu Prezydenckiego, ale być może i całej polskiej sceny politycznej. Jej działania są niczym kamyk rzucony w spokojną taflę jeziora, wywołujący coraz większe kręgi, które docierają do najodleglejszych zakątków kraju. To nie jest tylko sprawa Warszawy. To sprawa całej Polski.